Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj administracja wprowadziła zmianę bonusów w broniach. Tylko strasznie dużo to kosztuje, bo aż 120 tych ekstrakt unikalności. Czyli sporo. Na początku miało być chyba 50, jak to tam było na eksperymentalu. O proszę, czekajcie. Jak mi ładnie. I teraz taka trochę ruletka tu wyskakuje. Chwila, chwila, na czym to wyskoczyło? Na GRC, niszczenie absorbacji. Ty, no to w sumie to niszczenie absorbacji jest dość ciekawe. Tutaj na pewno jeszcze fizyk musimy, bo tu mam jakąś mierną zręczność. I patrzcie, jak to właśnie wygląda. Niszczenie punktów. Nie, średnio. Czekaj, kurde, zepsułem. Ojoj, zepsułem chyba. Ojej, czekajcie. Zepsułem coś. A, wybierz, dobrze. Wprowadzili również jakieś takie ekstrakcje, czyli można wycofać bonus. Tylko wtedy chyba wycofa się do zera. Tak średnio się chyba opłaca. No ale jak ktoś ma tam do przekucia tą broń czy coś, to wtedy raczej można tak zrobić. Dobra, jeszcze raz. Mam sporo tej esencji. Jeszcze w depozycie jest chyba drugie tyle. No, tutaj akurat ten łuk od fizyka to potrzebuje SA. SA, SA, gdzie moje SA, byczku? Jejku, jejku, dawaj jeszcze raz. Podczas obrony. Aj, no tak średnio mi to wypada, no. Wykonaj. Kurde. Już tyle straciłem. Ja pitole, no nic ciekawego. <laughs> Ojej, fatalnie. Teraz to już... O, jest SA. Dobrze. Akceptuj. Okej. Dobrze. Łuk od fizyka jest już zrobiony, gites. I teraz muszę się zastanowić. Tutaj trutka. To niszczenie pancerza to średnio. Patrzcie, jak ładnie SA podskoczyło. Dobra, to już zrobione. Teraz potrzebuję trutki. Trutkę też raczej wykonamy inaczej. No i dobra, dajmy na siłę, już tam bez znaczenia. Niszczenie absorbacji. O. O. Nie wiem, może sobie na razie zostawię coś takiego. GRK. GRK tropa to raczej nie bije, więc GRK sobie jeszcze zamienimy. Dobra, poczekajcie, wstrzymam i zobaczymy. No i ładnie, udało się w końcu tam za którymś razem SA strzelić. Okej, zaakceptujmy. Dobrze, czyli trutka wygląda tak. Tutaj również SA ładnie podskoczy. Tylko właśnie, no tam było też niszczenie pancerza, ale chociaż niszczenie pancerza to nie ma teraz takiego znaczenia.
Ale okej, ładnie. I tutaj nad trutką jeszcze muszę się zastanowić. Tu na pewno SA. Tu raczej chyba też zostawię SA. Tu muszę się zastanowić, ale to niszczenie absorbacji jest kozackie. No, na razie chyba sobie zostawię w ten sposób. I tutaj na Nexosie też udało się w SA strzelić. Chyba to jest najbardziej opłacalne w tym momencie. Tylko tutaj w sumie trochę tego zeszło. Cały czas jakieś mierne bonusy się losowały. Może tym razem jakaś legenda dla mnie? No ten mak nie wiem, czy dobije. Chyba ja będę musiał dobić. No Kobea też nie. A, piętno rzuciłem. Kurczę, no dawaj. Hero łapki. Blisko. Prawie lega. Ja pitole, no. Syn Fatana, szybki wylot. Jeszcze Sax. Te dwójki stoją, więc trzeba będzie lognąć na szybkości. Dobra, chyba Sax się żegnamy, dokładnie. Dobra, E2 już się zrespiła. Tu Hemtar, Hemtar waleczny, czekajcie, od razu go wyjaśnimy sobie. Wlecimy 350. O kurde, logam 350, a tutaj na drzewie, co to za zadyma? Dobra, elo. Łosiek Delta. Siemano. Szybkie wyjaśnienie chłopaków z drzewa. I teraz Hemtara można. Siema. Byku. Okej, chłopina, nie wiem, czy tu będzie logował jakieś nowe konta. Ale na razie czyściutko. 3 dedziki wyłapał. Wybijamy E2. Dobra. O, Horhestia. O kurde. Byku, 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 byku. Oj, dobra, trzeba go wyjaśnić. No i Sax ponownie powrócił. Tutaj syn Fatanka już loga chyba. Oj, zalogował Horhestia. Nie, niestety tam nie mam błogosławieństwa, więc nie będę się z nim mierzył. No trudno, trudno. Dawaj szybko, Sax. Dobra, Sax robi... Kurczę, jeszcze unik zrobił skubany, no. Dobra, teraz się wyłoży na stówę. Aj, autodobijacz, szkoda. Jeszcze karate się tu napatoczył, kurde, random. Dwójeczka na mnie ładnie czeka, a tu kokosowy <laughs> już zmierza, ale nie tędy, randzie. Uciekał, wyprowadził mnie na czadzika, raczej na werkę i teraz pali gumę. Czekajcie, zrobimy go. Zrobimy go taktycznie. Stoi dwójka? O, stoi. A nie, nie stoi. Kurde, zepsułem. Oj, chodź, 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 chodź. Dobrze, mamy go. Ale teraz ładnie siadło. Szkoda, że to nie wbiło. Kokosik mnie tu wyzywa trochę, ale jeszcze jak farci unikami. Skubany.
Dobra, dajmy tak. I deszczyk, elo. Uuu, pan Sachs. Siemano. Uuu, Nelesu, ale uciekł, zdążył tepnąć, skubany. No tutaj z Aronkiem T-Rexa wyczekaliśmy. I teraz czas lecieć od razu na Koloska 279. I widzicie już tutaj końcóweczkę Kolosa. Co tutaj? Kurczę, Mr. Angel najlepiej. I jakieś unizbrojka mierna. Ech, słabo. Uhu, Sachs ponownie dostaje wciry. Dobra, teraz. Ale wyrwał teraz CBK. Jeszcze tutaj na szybkości kościej, na F. I tepeki do Zdradzieckiego. Może się spróbuję z tym, z Mordhenem, tak dla beczki. Dobra, jest Mordhen. Weźmiemy go w ten sposób. Teraz już wiem, ktoś mi napisał, że najpierw lodowa, potem szadź. O, i teraz można go tłuc. Dobra, robimy fuzję. O kurde, cebek. Chyba się nie wybronię. Za mocny jest. Chociaż lek tu na razie coś tam działa. Ojej, oj, za mocny jest Mordhenik. No i dostałem dwa cebeki pod rząd. I to by było na tyle z Mordhena. O, udało się tu dorwać łośka solo. A już tu Jer na mnie czeka. Dobra. Ojej, nie zdążyłem leknąć nawet. Skubany. Ostatnio na Tanrocie się wywalił. Ale tutaj jak nie ma przewagi... O, no właśnie. Krytyk 25 koła. Jeszcze nie chce Nika wbiła. Chyba padam. O, Łosiek KO i Hadley w grupie. To będzie trudne PvP, bo nie mam Boga. <laughs> Nelesu, nara. Ale wariacik. O kurde, jeszcze Hadley wyzywa. No i dobra. Ale raczej się Łosiek wywali. Okej, nie wiem, czy wyzyw działa. Nadal działa. Dobra, dajmy lekki. Teraz pytanie, czy będzie wyzywał dalej. Uuu, nie wyzwał. Łosiek. Kurde, oślepienie, ale fart. Dobra, teraz wylatuje. Uuu, Hadley nie ratuje kumpla, nie wyzywa. Trudno. Ale z tym naszyjem to nie mam szans z nim. Za mocny jest. O kurde, ale mi kryty wydupił nagle. No, ten naszyj mierny. Ale dorwałem ekipę na SK. Myk, nie ma go. Dobra, raz tego łowka. Uuu, podwójna ORK.
Dobra. I pan Sachs. Podwójny unik. Oj, poddali walkę. Przypominam, że live'ik będzie przedłużany w sobotę, czyli jutro. Odpalę go jakoś tak powiedzmy o 11, 12, jakoś tak. O, jeszcze tutaj disk wybija dwójki. Jeszcze tutaj Hemtarek na koniec i syn Fatana. Wbijajcie na przedłużonego live'ika. Trzymajcie się, cześć, pa, nara.